Witam, witam. Dzisiaj, jak widzieliście, dodałem filmik, że serwer, znaczy w reklamie serwera napisałem opis, że serwer może być wyłączony przez nawet miesiąc. Lecz nie. Postanowiłem się wziąć do pracy, bo mój kolega chciał dzisiaj już bardzo na nim grać, ale to bardzo, by był u swojej babci na wakacjach i nie mógł grać tam. A więc już jest serwer włączony, wszystko jest w porządku. Tu jest hodowla świnek, a tu jest warsztat. No dobrze, to tylko było takie, <laughs> żebyście nie martwili się, mogli wchodzić, ale nie wiem, kiedy będzie jeszcze dokładnie serwer włączony, ale postaram się jak najszybciej go już uruchomić. Cześć, to wszystko na dzisiaj.